Dzień dobry, witam Państwa ze stacji doświadczalnej w Spytkówkach. Jesteśmy tutaj już kolejny sezon. Myślę, że Państwo doskonale znacie kierownika stacji, pana Mariusza Ratajczaka. Dodam jeszcze, że rok 2023 jest rokiem, w którym stacja świętuje 20-lecie obecności tutaj na terenie Polski. Myślę, że jesteśmy teraz na początku nowego sezonu wegetacyjnego. Za nami widać już wyrzędowane poletka, ale myślę, że korzystając z okazji tego, że mam tutaj Mariusza, zapytam go i zadam mu kilka pytań dotyczących minionego sezonu, ale również poproszę go o jego krótką informację na temat tego, co wydarzyło się na polach już pod kątem nowego sezonu. Moje pierwsze pytanie dotyczące minionego sezonu. Jak on przebiegał, jak wyglądały plony, jak wyglądał przebieg generalnie warunków pogodowych. Jak oceniasz, jaka jest Twoja taka ocena posezonowa tego roku?
No, muszę powiedzieć, że rok można zaliczyć do bardzo udanych, jeżeli chodzi o plonowanie i o poprawność doświadczeń, poprawność wyników. Moim zdaniem, porównując rok ten, sezon, który mijał, czyli siewy, zasiewy 22-23 do poprzedniego roku, plonowanie w doświadczeniach z poletek było około 20% większe niż właśnie ten poprzedni sezon. Jakie widzę przyczyny tego? W stacji mogliśmy zastosować wcześniej niż termin od 1 marca nawóz. Był on już dany koniec lutego, ponieważ warunki temperaturowe na to zezwalały i dostaliśmy zgodę na wcześniejsze wejście z nawozem. I to miało moim zdaniem znaczący wpływ na plonowanie, ponieważ no jednak te wcześniejsze warunki w lutym były dobre, jeżeli chodzi o rozłożenie się nawozu, były dobre warunki wilgotnościowe i przemieszczenie się nawozu w glebie i rośliny na start mogły pobierać składniki, były bardzo dobrze odżywione, co spowodowało dobry rozwój na początku, na start wegetacji. No i tutaj na naszym terenie można powiedzieć też, że właściwie przez cały okres wegetacyjny nie zaznaliśmy jakichś stresowych warunków, czyli nie było przymrozków, które by opóźniały czy spowalniały rozwój. Nie było przymrozków w czasie kwitnienia, co w ostatnich latach często się zdarzało. No i warunki wilgotnościowe były też nieporównywalnie lepsze w stosunku do zeszłego sezonu, czyli właściwie nie było takiego okresu, gdzie roślinom mogło brakować wody w glebie.
Czyli sezon generalnie zaliczasz do udanych. Warunki te faktycznie wilgotnościowe były zdecydowanie lepsze niż w minionym roku. No, generalnie temperatury troszeczkę w okresie tej wczesnej wiosny były na niskich poziomach.
Tak.
No, w związku z tym, że mamy ten sezon już zamknięty, myślę, że nie ma co za dużo o nim mówić, natomiast jesteśmy u progu kolejnego sezonu. Tak jak wspomniałem na początku, mamy już wyrzędowane poletka. Kilka może, Mariusz, słów komentarza dotyczącego tegorocznych siewów. Jak to przebiegało w Twojej stacji? Czy były jakieś utrudnienia związane z siewami? No, generalnie jak to wyglądało?
No więc właściwie nie mogę nic negatywnego powiedzieć na ten temat, ponieważ w sierpniu mieliśmy opad około 130 mm, także woda w glebie była. Przygotowanie gleby do siewu, orka, to wszystko przebiegało bardzo dobrze, w dobrych warunkach i ta gleba była tak zaopatrzona w wodę, że właściwie mogliśmy siać w każdej chwili, nawet żeśmy trochę opóźniali ten termin siewu, ponieważ wiedzieliśmy, że te warunki są bardzo dobre i nasiona skiełkują szybko. Były lata, że po siewie czekaliśmy nieraz 2 tygodnie na wschody, a w tym roku ze względu na te dobre warunki wilgotnościowe w ciągu 6 dni rzepak powschodził. Także tu jest różnica, bo jeżeli sialiśmy 4-5 września, to właściwie to jest, można powiedzieć, nieoptymalny termin, lekko opóźniony w stosunku do tych terminów, które są cały czas zalecane, no ale jednak braliśmy pod uwagę to, że jeżeli roślina wykiełkuje w ciągu 6 dni, a nie w ciągu 2 tygodni, to i tak ten efekt wschodów i będzie optymalny wtedy.
Lekko opóźniony jak na ten teren. W Mam nadzieję, zresztą wygląda to w tej chwili bardzo dobrze. Proszę Państwa, już niedługo, bo 7 listopada spotkamy się u Mariusza na poletkach doświadczalnych na kolejnej edycji Akademii Rzepaku. Mamy tu zlokalizowanych wiele różnych doświadczeń. Z tego względu, że firma Rapool Ring obchodzi 50-lecie obecności na rynku w Europie. Mamy założone tutaj takie małe demo z odmianami historycznymi, które będziemy już mogli jesienią Państwu pokazać, te, które przez te 50 lat gościły na polach plantatorów. Ponadto też mamy doświadczenia agrotechniczne z regulatorami wzrostu i ochroną fungicydową. Myślę, że będziemy już po pierwszej aplikacji jesiennej regulatorów. I oczywiście cała kolekcja odmian demo naszych, pochodzących z naszego portfolio. Także musicie być Państwo z nami. Zapraszamy 7 listopada na Akademię Rzepaku.